Dziś lecimy z naprawdę ważnym materiałem, bo w CS-ie dwójce dzieje się bardzo dużo. Z jednej strony zbrojownia powoli się wypala, ale z drugiej rynek skrzynek i niektórych kolekcji zaczyna wyglądać naprawdę obiecująco. Jeśli siedzisz w skinach i próbujesz na tym zarobić, to ten film będzie dla ciebie, a jeśli tego nie robisz, no to może warto zacząć. No to lecimy, bo dzisiaj do omówienia jest trochę rzeczy, a ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli Cię interesuje inwestowanie w przedmioty na Steamie, pomnażanie swojego majątku i tak dalej, no to polecam Ci zasubskrybować ten kanał, bo codziennie staram się wrzucić jakiś wartościowy materiał odnośnie inwestowania. Zbrojownia, na którą hype już się troszeczkę skończył. Nie ma co się okłamywać, zbrojownia się przejadła. Na początku był ogień, fajny system, dropy, kolekcje skinów i tym podobne. Ale też mieliśmy wysokie ROI, czyli zwrot z inwestycji, no i opłacało się grać w ogóle w CS-a, żeby odbierać skrzynki, skiny i kolekcje z Armory Passa. No bo po prostu wychodziliśmy czasami nawet na plus. Gracze zaczęli to olewać, no bo po prostu ROI się nie zgadza. Mniej osób otwiera, ceny skinów z armory lecą po prostu w dół. To nie tylko chodzi o czerwone czy też fioletowe skiny, ale chodzi tu o też te słabsze skiny, które kosztują teraz naprawdę, naprawdę tanio. I właśnie o nich chcę trochę więcej powiedzieć.
A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona csgoskins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike 2. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co 24 godziny i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem INWESTOR dostajesz 10% bonusu do wpłaty, jak i 2 zł i 10 groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich.
A jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie. Jeżeli armory już jest praktycznie całe do kitu, no to są pewne wyjątki. Według mnie takim wyjątkiem są kolekcje. Jasne, zbrojownia jest cały czas bardzo słaba przez to, że nie pojawiła się rotacja.
Ale niekoniecznie wszystko jest takie źle. Kolekcja graficzna, Sport and Field czy Overpass Collection to naprawdę niezłe perełki, bo Valve ich nadal nie usunęło. A niektóre skiny, na przykład te jakości niebieskiej, są naprawdę mega, mega tanio. No i doszło nawet do takich sytuacji, że w pewnym momencie one nawet były droższe na Instasellach niż na normalnych rynkach po tak dużych spadkach. Więc według mnie trzeba się zastanowić, czy może to nie są dobre momenty do wejścia w taką inwestycję. Jeżeli lubisz ryzyko i lubisz ryzykować swoim kapitałem, jeżeli nie boisz się ryzyka, no to możesz w to zainwestować. Ja oczywiście nadal nie podejmuję takiej decyzji, no bo czekam, aż będzie troszeczkę więcej wiadomo. Nie wiemy, ile te przedmioty jeszcze zostaną w gierce. Możesz je kupić, no i może się okazać, że Valve je wyrzuci jutro. No wtedy to naprawdę by było coś i byś zarobił prawdopodobnie, no bo ludzie by się ogarnęli, że już tych przedmiotów nie da się trafić w inny sposób niż kupować na przykład je z rynku. Ale niestety nie mamy pewności co do tego, kiedy Valve wyrzuci te przedmioty, więc ja bym tutaj się nie nastawiał na takie pewne kupowanie. Ja osobiście czekam do momentu, aż będzie coś wiadomo. Ja preferuję inwestowanie w rzeczy, których już z nami nie ma, można sprawdzić, ile tego jest i tak dalej. Ale jeżeli ty lubisz ryzyko, to co masz zrobić moim zdaniem? Nie pakuj się oczywiście w jedną inwestycję. Jeżeli chcesz inwestować na przykład w kolekcję, to zainwestuj sobie trochę w graficzną, Sport and Field, Overpassa. Rozłóż po prostu swoje inwestycje na kilka tanich opcji. Dlaczego to jest lepsze niż inwestowanie all in? No bo to jest lepsze o tyle, że nawet jeśli będziesz miał jedną stratną inwestycję, to dwie mogą wychodzić ci na plus, no i w ostatecznym rozrachunku to ty jesteś na win. Skrzynki, jeżeli chodzi o skrzynki, to tutaj się dzieje naprawdę dużo. Rynek skrzynek totalnie oszalał w ostatnich miesiącach, no i mieliśmy olbrzymią hossę. Ta hossa niestety wyhamowała, no i skrzynki doszły do takich poziomów, gdzie ciężko jest je przebić. Ale na przykład taka skrzynka Danger Zone nadal wykazuje mocne oznaki tego, że chce rosnąć dalej. Poza tym ma świetną otwieralność i znowu dobija do 6 zł. To samo można powiedzieć o skrzynce Prisma, która leci dalej w górę. A reszta starszych skrzynek ustabilizowała się. Czyli ludzie po prostu trzymają i nie sprzedają. Ale jedna z tych skrzynek wyróżnia się najbardziej i jest ona właśnie w Armory.
Mimo że ona siedzi jeszcze w tej zbrojowni, to trzyma się świetnie, mimo że liczyłem, że będzie większy pik w dół. Jej cena utrzymuje się około 3 zł i 20 groszy, czyli to naprawdę niezły wynik, patrząc na to, że już przez tak długi czas utrzymuje się w naszej gierce. Hype się zmniejszył, ale otwieralność nadal jest na w miarę wysokim poziomie, jeżeli możemy sprawdzić na statystykach. Ja wiem, że teraz ta otwieralność będzie ciągle i ciągle spadać, ale czy to nie jest właśnie plusem tego, że ludzie nie będą brać tej skrzynki, bo będą mieli nową, świeższą opcję z fajnymi kosami i może nie napływać tego aż tak dużo? No bo jej rywalem jest Fever Case. Jest to piękna skrzynka, ale już niestety po tym nerfie, gdzie mogliśmy trafiać kosy w wykończeniu naprawdę premium, normalnie tak jakbyśmy otwierali zwykłą kosę. Nowe skrzynki, właśnie Fever Case, każdy wie, że wyglądają cudownie, bo mają takie skiny jak AWP Printstream i tym już samym rozbijają bank. Co może być kolejnym plusem, że Gallery Case będzie po prostu mniej supplyowany. Więc to było na tyle, to jest moja opinia, co sądzę o tych spadkach z The Armory i czy to jest okazja inwestycyjna, czy pułapka inwestycyjna. Bardziej bym był ku temu, że to jest właśnie okazja inwestycyjna.